Witam wszystkich serdecznie, z tej strony minimajk, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, z czym na co dzień wiąże się nasza sława. Życzę wam miłego oglądania.
Siema Michael, można Szybko.
O, siemanko. Dawaj, dawaj.
Dzięki mordeczko.
Dzięki, powodzonka.
Siema Mike.
O, siemanko.
Można fotę?
Tak. Super.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
O Michael, mogę fotę? Dawaj szybko.
No dobra.
Dzięki wielkie.
Trzymaj się.
Siema Michael, mogę, mogę zdjęcie?
Byku, ale spieszę się trochę, dawaj tak na szybko.
Szybkie, szybkie zdjęcie. Dzięki, dzięki.
Kurwa, zaraz się spóźnię.
Siema Michael, stary, można szybko zdjęcie?
Byku, spieszę się na autobus, spóźnię się zaraz, sorry, innym razem.
Michael, można fotę?
Albo chociaż pozdrowienia Na szybko.
dla brata.
Masakra.
Autograf.
Panowie, ja spieszę się, sorry, innym razem.
Ale to szybko, ile ci to zajmie?
No innym razem, innym razem.
Weź, proszę cię. Szybkie pozdrowienia.
Yeah! Co? Muszę ci powiedzieć, że bardzo chyba bolało, jak spadłeś z nieba, bo wyglądasz dzisiaj bosko.
Dzień dobry, czy mogę przyjąć Mini Majk? Siema.
Siema.
Oglądałem twoją walkę, szacun, kibicowałem cały czas, ale to jak ostatnio obracałeś te dupeczki w klubie, no szapoba. Ale nie o tym, co mogę dla was zrobić?
Poproszę szklankę wody, bo mój pies na babę jest chyba spragniony.
Oczywiście, zaraz podam. Proszę bardzo.
O, Dziękuję bardzo.
Dzięki, stary.
To może ja zaproponuję jakiś deser?
Ach, komu by się chciało segregować?
Ha kur... wreszcie cię mam.
Ciekawe, co tam w tej telewizji gadają.
Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj wieczorne wiadomości. Specjalna wiadomość. Skandal w Krakowie. Sławny youtuber Mateusz Krzyżanowski przyłapany na niesegregowaniu śmieci. Do redakcji wpłynęły nowe dowody. Ciekawe, co na to jego fani.
Ja pierdolę.
E, poczekaj młody chwileczkę, ty jesteś cały mini Majk?
No tak, tak, to ja. A co jest?
No bo wiesz, jest taka sprawa, że mój synalek Piotr ma urodziny w sobotę i wiesz, może byś wpadł, y, po prostu coś wiesz, tam byś pogadał z nim, trochę zdjęcia sobie zrobił, fajnie by było.
No wie pan co, nie mogę za bardzo, mam dużo pracy w sobotę i... Ale wie pan co? Niech pan mu życzy ode mnie wszystkiego najlepszego.
No, doigra się gnój mały.
Przepraszam, coś pan mówił? Bo nie usłyszałem.
Nie, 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 miłego dnia.
A, dziękuję bardzo, miłego, do widzenia.
No, słuchaj Stefan, sprawa jest. Wdrażamy plan B.
Cześć, Wiesiu.
Cześć Stefan.
Tak jak się umawialiśmy, robota została wykonana.
Elegancko, bardzo dobrze robota, dzięki.
Prezencik jest w samochodzie.
Trzymaj się. Chodź synek, pokażę ci tatuś, co ci na urodzinki tatuś sprawił.
Co tam masz dla mnie, tato?
Mm.
Co to jest?
Nie chcesz?
Ale kto to jest? Wow, tato, kupiłeś mi minimajka! Tato, jesteś najlepszy!
O cholera, jak ja dziś wyglądam, jak ja się pokażę na mieście. Mam plan. Teraz to mnie na pewno już nie rozpoznają.
O kurde, sorry, sorry, pomogę ci.
Spoko, nic się nie stało.
O kurde, mini Majk! Strasznie dziś wyglądasz. Ho, fotka, fotka!
Nie, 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 nie.
Dzięki, dzięki.
Moi mili, moi drodzy, moi kochani, jeżeli wam podobał się ten odcinek, zostawiacie łapki w górę. Oczywiście nie zapomnijcie subskrypcji tego kanału, a ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!